Defil Trubadur. Trochę pod światło, kurde, ale nie mam tu innego światła. No. Fajnie zrobiona w stroju D, drop D, opuszczony D, a nawet to za chwilę. I bardzo fajna przystawka. Wszystkim polecam. S H sto czterdzieści. Chyba jeden. Od Shadowa. Po prostu bajka. Nie za dużo wysokich, ale dużo niskich. To może się podobać lub nie, ale brzmi po prostu konkretnie. W stroju D zwłaszcza. I Polska Z G sześćset trzy. No, kolumna daje radę i ogólnie jest dobrze. Naprawdę. Jest dobrze. Wszystko w garażu się rusza i o to chodzi. Tyle. Defil Trubadur.